Cześć, siemanko, witam wszystkich na moim kanale. Z tej strony arwelek, a to pierwszy odcinek z gry Metro Exodus, czyli najnowszej części serii gier Metra. Myślę, że wszyscy, którzy już tutaj są, dosyć dobrze znają to uniwersum, a przynajmniej widzieli wydarzenia z poprzednich części. Także nie widzę sensu opisywania wszystkiego, co się działo. W razie czego naprawdę polecam zapoznać się z całym uniwersum. No i myślę, że już można bez zbędnego gadania zacząć grę. Zacznijmy nową grę. Myślę, że dobry będzie poziom trudności. Zaczyna się.
I still remember life before the war. I remember that we used to be different. Used to live up there, on the surface. We used to be the masters of the whole world. We built gigantic cities of glass and steel. We crossed the oceans at will. And we also conquered the skies. There used to be 7 billion of us. We were not born for life in the tunnels. I was born to breathe fresh air, and I remember it. The 7 billion were wiped out by the last war. Only 50,000 managed to survive underground, with the surface poisoned, burnt, and teeming with horrible monsters. One day the radiation on the surface might subside, and our grandchildren or their grandchildren might be able to return there. At least that's what my brothers in arms from the Order believe. Basically, there was no hope for us right off the start. Still, we humans are just too bad at surrendering. We tried to make the best of what we had, banded together, and worked to make the Metro our new home. After all, it might well be the only place left on Earth for humans to live. For a time, we thought we could make it. But, regrettably, the war didn't kill our bad habits.
In the relative safety of the tunnels, corruption festered. And when danger came from above the ground, only a few of us stood against it, our numbers dwindling by the day. But I remember we were born for a better life, and I can't accept that I'm destined to grow old and die underground. I don't care if I'm called an idiot. But if even a single shard of the old world still exists out there, I have to find it. Between endless years of hopeless existence and even a single moment of hope, I must choose hope. I must find that signal.
No dobra. Zapowiada się ciekawie. Zobaczymy, co zaproponują nam. Piękna grafika. Widać, że mega dopracowana. Ścieżka dźwiękowa. No, na razie nie ma co do zarzucenia. No, już widać pierwszy potwór. Całe miasto zrujnowane. Już zobaczmy, czy już można się poruszać. No dobra. No, już wraca z swoich przebieżek po powierzchni. O, już można ruszyć kamerą, dobra. Ale ciemno. Dobra.
O, dobra, już można się poruszać. No. Na razie wygląda nieźle. O, coś się zacięło lekko. <laughs> O, już słychać jakieś ryki. No, jak ze sterowaniem. Shift bieg, spacja skok, kontrol kucnięcie, latarka F. Czyli w sumie standardowo. Dobra. O, przytrzymaj E. Dobra, mamy już pierwsze potwory, dobra, ciekawe, czy będziemy musieli z nim bić. Środkowy przycisk myszy, aby podpalić pajęczyny zapalniczką. O, dobra. <laughs> Że w ogóle nic nie czuję. A, z drugiej strony ma cały kombinezon, ale... Jakieś grzybki. Sporo kości. I coś tutaj? Nie, chyba w drugą stronę miałem iść. Dobra. Jak tam przedostały się potwory? No nieważne. Coś tu mogę? Czy nie za bardzo? Ej, nie działa. A, tu jest przejście. <laughs> Jestem ślepy. A już można coś pozbierać. O, jakaś amunicja, miło. <laughs> Na pewno się przyda. Ale nie masz czegoś tam jeszcze? No i widzę przecież parę naboi. Skąpiec. Okej. Tutaj nic nie ma, nie ma. No coś go nieźle... Co za śmiechy? Niepokojące cienia. Dobra. Więcej grzybków, super. Ciekawe, co ty piszą. Może ktoś zna rosyjski i będzie chciał przetłumaczyć. Śnieg. Jezu. Szybko, no dobra. Nie dam się tak łatwo porwać.
Dobra, trochę się przestraszyłem, nie powiem, <laughs> zaskoczył mnie. Czyli pewnie tutaj będzie zaraz ich więcej. Ojej. Chodź tu. Chodź tu. Dobra, jeden zdech. Tam był jeszcze chyba jakiś. Dobra, muszę uważać. 7 naboi, dobra. O. Jesteśmy na razie wszystko gra. Spotkaliśmy raptem kilka szczurów. Ekipa była to drezynę. Mamy za mało ludzi do obstawienia wszystkich blokad. Szedł po ochotników, a my chwilowo skupimy się na platformie i śluzie. Wygląda na to, że naprawy zajmą Michałyczowi trochę czasu. Mechanizm zardzewiał na amen. Mieliśmy kilka wartowników. Dobra, czy jakieś standardowe informacje? Dobra, tutaj widziałem, że... A nie, myślałem, że da się przytrzymać. No nic, to lecimy dalej. Uj, sio. Idź. Dobra, jeden padł. Gdzieś tu. Już, sio. O, one hitował. <laughs> Łatwo. No dobra. O, coś tutaj. O, amunicja, zarąbiście. Tam zegarek miga. No nic, lecimy dalej. Tutaj... A, dobra. Okej. Mogę z tego korzystać? Szkoda. Dobra, czysto się wydaje. I było czysto. O Jezu, sio, sio. Dobra, kurde. Mogę coś tutaj? Nie. Kręć tym. Kręć szybko. Zamykaj to na amen. Idź. Nie mogę nic zrobić. O Jezu. Co za dzieciak? No to super. <laughs> Mamy dobry początek.
Look, the watchman got someone!
O.
Alyosha!
Dźwięki. Pomóżcie, chłopaki.
Help the man!
Kurde.
Roger! Let's drag him out!
O, dzięki.
Hold on, we're coming! Keep us covered!
No ciekawy początek.
Don't worry, hold on!
Co, umrzeć na początku gry? Super.
We'll get you out! Whoa! It's Artyom! Artyom? Artyom! What the hell? Is he alright?
Skąd oni nas znają?
He's hurt! Come on, Artyom, stay with us.
They're coming back. Attention, people.
Chyba jeszcze jednak nie możemy. <laughs>
Why are the lights off? It's nighttime at the station. Don't worry. I told the doctors they'll be expecting him.
I got it, I got it. Open up! Go!
Jakiś alarm. Pytanie... Czy to jakiś atak ogólnie bestii, czy
Looks like Artyom's been on another one of his mad trips up top.
coś się dzieje większego?
Poor kid. He got into one too many explosions at D6.
Hey, Duke, wait a minute. Where to now?
Left, across the square! Hey, Damir, do you think the Colonel knows what Artyom been up to here?
How am I supposed to know? Ask him yourself. He radioed from the rig, said he'd be here tomorrow. Hey, you! Leave him alone!
I killed him myself with my slingshot.
<laughs> Let him learn to stand up for himself. How else can he hope to survive in the metro?
<laughs> Super, już chcą nas zostawić.
Rise and shine, people!
Hang in there, Artyom. You're gonna get a fresh dose of Spartan blood now.
No i chyba mu się przyda. To jakieś mamy, czy... Czy to nie jest... To jest chyba Anna, żona Artema.
Artyom, are you awake?
Tak.
It's okay. The doctor said you'll be fine.
Po takim ataku.
Are you trying to kill me with worry? What if next time you don't return from the surface? There's no one out there, Artyom. No one to find, no one to talk to. If there was, don't you think they'd be here already? We've talked about this again and again. You have to accept it. There's only us.
Colonel! Hello, Alex. There you are, you stubborn fool.
To jest... O, młynarz.
How many times are we going to have this conversation? I don't care if you kill yourself over this silly dream of yours, but don't you see what you're doing to my daughter?
On ma nogi?
Your wife?
Dad, please.
The Order is short on men after the battle for D6, but you leave.
Młynarz to ogólnie taki... No coś w stylu szefa szefa.
People need you, and you pursue your selfish obsession. But now this shit has to stop! There's only Metro, nothing else. And the Order is here to defend it. Because if not us, then who?
Ogólnie w poprzednich częściach stracił nogi i... No nie powiem, trochę te protezy mnie zdziwiły.
You look fine to me. So get ready to go. Then we'll discuss your transfer to Polis. Come, we need to talk.
I'll get the doctor. Artyom, please. Promise me this was the last time. I'll see you later.
To ostatni.
Artyom, we managed to bring you back from the brink, but people are giving you their blood, which could save so many wounded, and you keep bringing it back irradiated. Don't you think that is unfair?
Nie, broń Boże.
Let me put it this way. I can't promise I'll be able to bring you back next time.
No dobra. Już możemy sterować. Widzę, że latarki ani zapalniczki nie możemy nic zrobić.
Spartans are damn good.
No, jakaś książka.
Just in time.
Patrzymy. Artem Czornej? Urodzony 31 marca 2009. Grupa krwi ABRH+. Dla przyjęcia bez jaj to już trzeci raz. Diagnoza nawrót chorób popromiennej, postać ogólna, dawka około 1-1,5 Geigera bodajże. Rokowania dobre. Leczenie transfuzja krwi pół litra 3 razy tygodniowo. Jodek potasu, odpoczynek, co najmniej roczny zakaz wychodzenia na powierzchnię.
They sure are. I cannot remember the last time I saw a bunch of healthy and fit people down here.
Roczny, ta roczny. Dobra, zobaczmy.
Yeah, me neither.
No widać, że to tak
It's a shame they spend so much time on the surface.
mega polowe warunki. Zapuszczona stacja, no ale jakoś trzeba sobie radzić. O, witam.
Well, sadly, it's their job.
Uncle Artyom, don't worry. I believe you.
Job or no job, they keep doing it.
A, można kucać. O, słowiański przykuc.
Will you take me with you when you find the clean place outside?
Well, not everyone can stand being cooped up down here.
Spoko.
And why not? It's what's kept us alive up to now.
O, mogę biegać.
Artyom, stop putting delusions into his head.
Artyom, just try to take better care of yourself, huh?
I don't want him going crazy like you.
Even if you find someone else out there, they probably have their own troubles.
No dobra. Lecimy dalej. Ja chyba wszystko załatwione.
And how long do you think that's going to last?
I left the order, and now nobody gets to decide for me. As for Artyom...
O.
Oh, I can't believe my eyes. Artyom, you're all right. You gave us a scare, brother. Artyom! How are you, friend? I see you're all right.
Pardon me, gentlemen,
Kurde, ja tu myślałem, że
This calls
give way!
będzie jakiś opierdziel, a tutaj wszyscy za nami zarąbiście.
for a celebration.
A few more scars and you will be completely irresistible to any woman. Speaking of which, how are the nurses in the hospital, huh?
Alyosha, you're your usual self. Guys, could you just stop crowding him? Brother. Welcome back, Artyom.
Privet, Artyom.
All right, you're all dismissed. I give you 2 hours, people.
Yeah!
Yeah! Oh, it's official. I knew it.
You guys are like kids.
So I brought something.
And here we go again.
<laughs> Nie, Bogdanie będzie.
Please, let's not repeat the last time.
Hold on, Artyom.
Dobra, coś. Jakaś impreza, coś. <laughs> Tydzień później, kurde, to niezła była impreza. <laughs> Miał być 2 godziny. <laughs> No i znowu na powierzchni, a nie wyroczny zakaz.
And?
Co jeszcze za mną?
More of nothing?
<laughs> Serio ją wziął tutaj?
Artyom, the only thing I can hear is that Geiger counter ticking. <sighs> Why, yes, and there's also those damn things. Calling all the time. Let's go home, dear, please.
Artyom, już wracajmy.
Don't you think I'd also love to live on an ocean beach or in a green forest?
Jeszcze teraz coś zjem.
But what good are these fantasies in a silent world? Silent, Artyom? Because it's dead.
No, jak widać, jeszcze nie do końca umarł. Ptaszki w cudzysłowie latają.
We took our time. Time to replace our filters.
Już jemy. By wymienić... O, filtr.
Move it. We don't need any extra radiation, darling.
Nie wymieniaj mi dwa razy. A chyba to jest ten... 3 minuty bodajże mamy tlenu.
Oh, Father will kill me if he finds out I went up with you. Twice if he learns we've been to a Hansa off-limits zone.
To nikt się nie kazał.
Have you been to all these ruins?
Chyba. Już nie wiem, jakim tam mężem był Artyom, ale...
See all the destruction. And Moscow had the best anti-air defenses in the country.
Kiedyś czytałem, to chyba był takim słabym, no, jeśli dobrze pamiętam.
If this is how it looks now, imagine how the rest of the world looks.
Tu chyba nic nie ma. O. Dobra, lecimy dalej. O, przytrzymaj ja. Dobra, lecimy. O, <laughs> ślizgawka.
Look, maybe you should come back to the Order. We'll move to Polis. Dad says he'll arrange a flat for us.
Dobra.
Because if not us, then who? A flat with a kitchen <gasps> and a shower.
O Janiu. Piękne marzenia.
Let's go in turns here. It's not stable enough.
Na zmianę. <laughs>
Careful. At least it held.
Wytrzymało, no. Ojej. Spadł klatek momentalna.
Well, I'd say we're out of the woods.
Uj, uj, ty, panie! Dobra. No łatwo poszło, chociaż mam wrażenie, że jednak Ania typko zaczęła i wybija wszystkich.
They probably heard us coming down from the roof and decided to ambush us.
Nic tu nie ma. Szybki luk.
The beasts are getting smarter.
Chyba nic. Tutaj czegoś nie ma może. O, może jakiś trupek. A, jest coś. Dobra.
O, ten. Mianka szybka, dobra. Tutaj nic nie widać, dobra. Chyba tędy poszła nasza żonka. Okej. Jakieś trupy. Jaka mroźna ziemia. O, ja pierdzielę.
Stop. It's on! I'll cover you!
Aniu. Aniu. Aniu! Kurde. Nie tyle za nas wzięli. Jak? Gry fotograficzne, teraz są ważniejsze sprawy.
Another one!
<laughs> Jak sobie ładnie z nim poradziła. Czyli pod C, o, pod C mamy ten.
We sure gave them hell.
O! Pod V jestem do uderzenia.
Oh, is this why the zone is off limits? I mean, if all the packs here are like that.
Nie, no aż tak źle nie było. Po prostu nie zaatakowali wszyscy.
How about we take the bridge to cross the railroad?
Dobra.
It would save us a detour.
Skoro tak mówisz.
Damn, too high. Hey, Artyom, help me get up there.
Jasna sprawa. A dobra. Proszę.
Shit!
O, uważaj. Tylko pomóż, pomóż.
Come up now.
Dobra, dzięki. To znaczy silna.
I got you. Did you hear that, Artyom?
Dobra, to lecimy dalej.
Something large roaring. At least it was far away.
<laughs> Nie słyszałem niczego.
Now that's what I call a blizzard! Can't see a thing! Or hear! Let's switch to radios!
Okejka.
<gasps> What the? Artyom, are you seeing this?
O, pociąg.
I'm not just imagining things, right?
O. No. Uniwersum metra pociąg na powierzchni, no to...
A train! A damn train on the surface! Where?
Nie powiem, nie lada gratka. Ma jakieś potworki obok. Dobra, Aniu, lecimy?
Shit, what do we do, Artyom? Should we catch up with it? Look! It's our guys from the Order!
Nie wiem.
Looks like they're chasing that train too. Let's join them!
Dobra. Też. Coś mi się tu nie podoba. O kurde, no to jesteśmy załatwieni.
You should have checked first, assholes! Artyom, thank God. These people, they're Hansa, not the Order. Assholes.
No to trochę nie trafiliśmy.
They did a number on you.
No, Hanza to...
Well, Dad will rip them a new one for that.
Look, what's going on in this Moscow of yours anyways?
No i fajnie.
Of yours? You're putting this like you're not from here.
We aren't. Our village is about 200 kilometers from here.
What village? You're not from Moscow?
Nie kojarzę tego z książki, bo trochę inaczej tam to wyglądało.
Just a regular village. We came here to find the boy's father. Left for Moscow about a year ago and never came back. But then we got caught by this here.
You mean there's life outside?
Why wouldn't there be any?
No kurde.
Sure, there are lots of bad places and lots of beasts around, but we still get by.
Artyom, you were right. People really do live out there.
Czyli jest nadzieja.
We didn't know. We thought we were the only survivors. God, we'll tell the whole Metro about this.
The heck and the boy out!
Hey, you people drove us halfway to nowhere.
They can handle it!
Coś tu się nie zgadza.
At least give them their masks back.
No właśnie, czemu nie mam masek? Tak, no teraz. Dobra, dajesz, Artur. Jest jeden. Sio. Jest jeden. Spokojnie. Ty, co jest? Nie, jeszcze z łukami coś. Ty, no nie gadaj. Co, umieramy i gramy Anną chyba. A, Artem się nie poddaje. Jeszcze nie umarł. Dostał kulkę i dalej leci. No w ogóle... Nie wiem, czy oni nie noszą żadnych... Nic na głowie? W sensie, nie wiem. Wiadomo, maska, no żeby do płuc się nie dostawały promieniowanie, ale nie wiem, nie potrzebujemy jeszcze czegoś może? Żeby jednak... O, nie mogę ani latarki, ani zapalniczki. Że ten, że nie wiem, że nieważne, że mają przedziurawiony kostium czy coś i... No ja nie wiem, nie znam się. Że może już są tak napromieniowani, że im to różnicy nie robi. O, stopa. Opa. No widać, że sporo tutaj osób umarło.
A, apteczka. Co jeden zastrzyk i pokrzyku, super. Artyom to niezły kozak. Przetrzyj. Dobra, dajesz G. Dobra. Jakieś głosy słychać? Pytanie skąd? A, bo tu... Nie, coś tu jest. No, coś się dzieje. Przepraszam za to krótkie cięcie. Lecimy dalej. Znowu ja. No gdzieś się czołgamy, pewnie do tego budynku. Zobaczymy, gdzie trafimy dokładnie. Dobra. No dobra, gdzieś wylądowaliśmy, ale myślę, że to już będzie moment na zakończenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Dosyć pilotażowy. <laughs> Jednak cała historia tak była opowiedziana. Także do zobaczenia następnym razem. Cześć.